Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w piątym odcinku programu Co za historia. Dzieciaki, wiem, że jest Wam ciężko, wiem, że musicie mnóstwo roboty wykonywać sami, ale pamiętajcie, po burzy zawsze wychodzi słońce i niedługo wrócimy wszyscy do szkół, mam nadzieję, a ja Was dopadnę przy tablicy. Tematem dzisiejszych zajęć będzie Bolesław III Krzywousty. W ostatnim filmie dowiedzieliśmy się o Władysławie Hermanie. Władysław Herman ma dwóch synów. Zbigniewa z nieprawego łoża i w pełni legalnego Bolesława, który ma przejąć władzę. Bracia zawiązują sojusz przeciwko ojcu. Władysław Herman umarł w 1102 roku, pozostawiając Polskę podzieloną między swoich synów. Jak to w rodzinie bywa, razem wychodzi się dobrze tylko na zdjęciach. Bolesław zaczyna rywalizować ze swoim starszym bratem Zbigniewem.
Krzywousty, Krzywousty, utrafiłeś w nasze gusty.
Ogniskiem zapalnym tego wszystkiego jest Pomorze. Zbigniewowi zależy, aby utrzymywać dobre stosunki z sąsiadami, z którymi graniczy na północy. Bolesław chce ich podbić. Bolesław chciałby władać na Pomorzu i organizuje liczne wyprawy na Pomorze. Dochodziło do sytuacji, gdy nieudane wyprawy Bolesława kończyły się jego ucieczką. Wiadomo, że Bolesław ucieka przez Wielkopolskę, a w pościg za nim ruszają Pomorzanie, którzy wpadają w dzielnicę Zbigniewa i łupią tam po drodze, co im wpadnie w ręce. Zbigniew jest wściekły. Do jawnej zadymy między braćmi doszło w 1106 roku. W 1106 roku wojska Bolesława zostały zatrzymane przez Zbigniewa, który nie pozwolił im przejść na kolejną wyprawę na Pomorze. Bolesław zaatakował Zbigniewa, wypędził go z Wielkopolski, a następnie przy pomocy Rusinów i Węgrów zajmuje Mazowsze. Zbigniew jest zmuszony do ucieczki z kraju i znajduje schronienie dopiero w Czechach u Świętopełka. Fakt wygnania Zbigniewa przez Bolesława zostaje wykorzystany przez Henryka V, cesarza niemieckiego. Henryk V nakazuje Bolesławowi: albo przyjmiesz brata i będziesz mi płacił trybut, albo cię najadę. Bolesław imię zobowiązuje. Come on, zapraszam.
Krzywousty, Krzywousty, utrafiłeś w nasze gusty.
Cesarz korzysta z pomocy wojsk czeskich. Czesi i Niemcy atakują Śląsk. Do największej bitwy dochodzi pod Głogowem, gdzie schwytana część ludności Głogowa zostaje przywiązana do machin oblężniczych które atakują gród Głogów.
Cesarz postanowił dać wam szansę. Przeżyjecie. Musicie jeno odstąpić grodu, przysiąc posłuszeństwo księciu Zbigniewowi i zasilić wojsko cesarskie.
Bolesław nie wysyła wojsk, które wydadzą otwartą bitwę cesarzowi, bo ma świadomość, że wojska jego są zbyt słabe. Zaczyna stosować taktykę wojny podjazdowej, czyli małe ataki ciągle kąsające wojska niemieckie. Ludność Głogowa nie wymiękła, stawiła opór cesarzowi i cesarz nie zdobywa miasta.
Nie przepuścimy wroga.
Cesarz po porażce pod Głogowem chce wyjść z twarzą z tego konfliktu i proponuje Bolesławowi nowe rozwiązanie. Przyjmij Zbigniewa i zapłać mi jednorazowy trybut. Bolesław na to nie.
Krzywousty, Krzywousty, utrafiłeś nasze gusty.
Cesarz rusza pod Wrocław. Tam dochodzi do bitwy pod Psim Polem i nic. Cesarz dostaje łupnia, nie zdobywa Wrocławia. Zmuszony jest wrócić z powrotem z pustymi rękoma. Dochodzi do zawiązania pokoju między Polską, Czechami a Niemcami. Bolesław zobowiązał się do przyjęcia swojego brata Zbigniewa do Polski i do niczego więcej. Zbigniew wraca do Polski, Bolesław go capnął i oślepił. A później kilka lat na wskutek tego pewnie odniesionych ran i traumatycznych przeżyć Zbigniew umiera. Oślepienie Zbigniewa miało straszne skutki dla Bolesława III. Mianowicie arcybiskup Marcin rzuca na niego klątwę. A rzucenie klątwy to nie jest to, że wyrosną ci włosy na dłoni, tylko rzucenie klątwy powoduje to, że poddani mogą wypowiedzieć władcy posłuszeństwo. Co robi Bolesław? Bolesław wpadł na fantastyczny pomysł. On odbywa publiczną pokutę. Jak informują podania, Bolesław przez 40 dni odbywa pokutę, po czym rozdaje biednym jałmużnę, a nawet wyrusza na Węgry z pielgrzymką. Po powrocie z Węgier nawet kilka dni spędza w katedrze gnieźnieńskiej, na klęczkach, po czym klątwa zostaje z niego zdjęta.
Krzywousty, Krzywousty, utrafiłeś nasze gusty.
Bolesław oczyszczony z klątwy zabiera się do swojego ukochanego planu podbicia Pomorza.
Aby do tego doszło, chce mieć zapewniony pokój na wszystkich granicach. Żeby nie wysyłał wojsk na północ, a tu go cyk Czesi capną gdzieś z boku i może się to skończyć niefajnie. Bolesław bierze ślub z Salomeą, ponieważ jego pierwsza żona umarła. Bierze ślub z Salomeą, zapewniając sobie w tym momencie pokój z Czechami, a podczas pielgrzymki na Węgry, gdzie tak strasznie cierpiał, zapewnił sobie dobre relacje z Węgrami.
Polak, Węgier, dwa bratanki. I do siatki, i do szklanki.
Bolesław wyrusza na Pomorze. W 1116 roku zajmuje Pomorze Gdańskie aż do Słupska, przyłączając tę ziemię na stałe do Polski, ale Bolesław chce zrobić o krok dalej. Korci go Pomorze Zachodnie. Wyrusza na największe dwie twierdze, Kołobrzeg i Szczecin. Szczecin o dziwo zostaje zdobyty. Twierdza broniona przez rzekę Odrę, strasznie trudno dostępna, zostaje zdobyta przez Bolesława, a ludność miejska zostaje wyrżnięta. W 1122 roku Bolesław, zajmując Pomorze Zachodnie, mając potężne tereny, ma świadomość, że on nie utrzyma władzy na Pomorzu. Że w momencie, kiedy on wróci z wojskami, tam wybuchnie jakieś powstanie i tyle, co było z jego Pomorza. Dogaduje się z księciem pomorskim Warcisławem, że ten będzie rządził Pomorzem i zostanie lennikiem króla polskiego. Tak? Rozumiesz, co jest lennikiem? Nie rozumiesz, nie?
No pewnie, że nie.
Dobrze.
Wytłumaczyć proszę, co to znaczy lennik.
Lennik, czyli że uzna władzę zwierzchnią Bolesława III i stawi się z pomocą, kiedy Bolesław będzie tego żądał na jego wezwanie. A do tego wszystkiego będzie płacił corocznie 500 grzywien srebra trybutu z Pomorza. Wątek Pomorza zakończymy chrystianizacją w 1124 roku. Otton z Bambergu, tak zwany apostoł Pomorzan, idzie z misją chrystianizacyjną oraz nawraca tereny Pomorzan na chrześcijaństwo.
Bolesław Krzywousty dla zapobieżenia domowym wojnom, zwadom i rozterkom, mogącym po jego zgonie wybuchnąć, Królestwo Polskie, którego dotąd sam jeden księciem był i monarchą, między synów podzielił.
W 1138 roku mamy dokument zwany Testamentem Krzywoustego. A co to jest Testament Krzywoustego? Bolesław sam prowadził bratobójcze walki. Jego przodkowie prowadzili bratobójcze walki. Jeden kogoś tam uwięził, ktoś kogoś oślepił. To są jakieś makabryczne relacje między sobą w rodzinie. Oni się katastrofalnie traktowali. Bolesław ma 4 synów. Wiecie, co by się stało, gdyby oni wszyscy ruszyli na siebie? To byłaby jakaś miazga. Bolesław postanowił podzielić Polskę między swoich synów, aby każdy coś dostał, a z drugiej strony Żeby zachować jedność państwa. Każdy z synów dostanie własną ziemię, na której będzie mógł żyć, z której będzie się utrzymywać. Ta ziemia będzie ziemią dziedziczną. Oprócz tych dzielnic znajduje się w Polsce fragment dzielnicy senioralnej. I dzielnica senioralna będzie przypadała tylko temu, który będzie najstarszym w rodzie. Bolesław wymyślił zasadę senioratu, że najstarszy z rodu Piastów będzie pełnił władzę zwierzchnią. Najstarszy Władysław otrzymuje jako dziedziczną ziemię śląską oraz będzie władał dzielnicą senioralną. Po co ta dzielnica senioralna jeszcze była? Po to, że przynosiła dużo dochodów i za te dochody mógł władca utrzymywać armię i dbał o spójność państwa. Bolesław IV Kędzierzawy otrzyma Mazowsze i Kujawy, Mieszko III Stary Wielkopolskę, a Henryk Sandomierski otrzyma ziemię sandomierską. I tu się nam pojawia jeszcze piąty syn, o którym nie wiedział ojciec. Ojciec nie wiedział, bo prawdopodobnie żona była w tak wczesnym etapie ciąży, że nie widać było jeszcze, że będzie miała dziecko. I ten syn nazywa się Kazimierz Sprawiedliwy, który wraz z matką, czyli wdową Salomeą, będzie mieszkał na ziemi łęczycko-sieradzkiej. Na zakończenie, moi drodzy, zapewne wszystkich Was nurtuje, skąd się wziął przydomek Krzywousty. Najróżniejsze mamy, moi drodzy, teorie, skąd ta ksywka się wzięła, ten przydomek u naszego władcy. Niektórzy zakładają, że to była wada fizyczna, że miał szramę na ustach, ale bardzo ciekawa teoria jest taka, że podają, że miał taki niesmak na ustach i robił taką minę, ponieważ gardził polityką swojego ojca, Władysława Hermana, polityką uległości względem Niemiec i względem Czech. Co jest bardzo jedzie mi takim naciąganą teorią, że aż o Jezus Maria. W 1138 roku umiera Bolesław III Krzywousty, a jego testament wchodzi w życie. Władzę po Bolesławie III Krzywoustym przejmuje najstarszy z rodów Piastów, Władysław II. O przydomku Wygnaniec, ale o tym to już na następnych zajęciach. Bardzo dziękuję, to był odcinek 5. Pamiętajcie, że jak Wam się podobało, zostawcie łapę w górę, kliknijcie na suba, czy po prostu udostępnijcie to, a najmilej będzie, jak zostawicie jakiś komentarz po sobie. Dziękuję Wam bardzo, zostańcie w domu, trzymajcie się, uczcie się, ale nie przeginajmy z tą też nauką. Zdrówka. Dzięki, adios. Ej, poczekajcie, poczekaj, poczekaj, bo chciałem się pochwalić, że Jurand, ale Jurand ma tą bluzę z naszywką fajną Airborne i w ogóle bluza jest z M75, nie? Model Wietnam. Rewelacja. Proszę mi tam telefonik zostawić i nie szmerać, dobra?
Nagrywamy, nie? Tak. Nie mogę się obudzić dzisiaj. Brrr. Dobra.